Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ze względu na to, że to rzeczywiście najistotniejszy zapis i poprawka, która została zgłoszona przez, przez Senat, ja mogę tylko powiedzieć jako przewodniczący, jakie jest moje stanowisko, skorzystam z tego prawa. Ja od początku byłem w ogóle przeciwnikiem in-house'u i uważałem, że jednak wolny rynek powinien decydować o, o, o pewnych działaniach, jeśli chodzi przede wszystkim o małe i średnie przedsiębiorstwa. Ale tak się stało. Natomiast uważam, że jeżeli już została taka decyzja podjęta, że in-house zniknął tak na dobrą sprawę, że, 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 że po prostu nie został odrzucony, to przynajmniej nie demolujmy tego systemu, który został wypracowany, bo, bo nie ma nic gorszego jak wprowadzenie bałaganu nawet w rozwiązaniach, które nam się nie podobają. W związku z tym, pomimo tego, że, że uważałem, że jednak in-house nie powinien zafunkcjonować, w tym akurat wypadku jako przedstawiciel Nowoczesnej i przedstawiciel naszych tutaj reprezentantów będziemy głosować za odrzuceniem tej poprawki, licząc na to, że rzeczywiście w ostatecznym, jeżeli nawet ta poprawka zostanie przyjęta, że na posiedzeniu plenarnym będziemy liczyli również na jeszcze pochylenie się i tutaj z ust pana ministra wynika z tego, że jeszcze będą jakieś rozmowy prowadzone, bo rzeczywiście uważam, że jeżeli stanowimy prawo, to stanówmy takie, które po prostu jest czytelne, jasne, klarowne, nawet jeżeli one nie wszystkim się podobają.